Siemaneczko, to ja Darwinek, a dzisiaj przychodzę do Was z bardzo dużym zestawem z LEGO Minecraft. Jest to zestaw o numerze katalogowym dwa jeden jeden sześć zero, najazd złosadników. Liczba elementów w tym zestawie to jest pięćset sześćdziesiąt dwa elementy, więc całkiem sporo. Rok wydania to jest pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego, no więc już dosyć stary secik. Aktualnie najniższa cena to jest aż trzysta sześćdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Cena katalogowa to było trzysta dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Historycznie najniższa cena to było sto pięćdziesiąt trzeciego osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli tego roku. No, szczęściarz, powiem szczerze, że ta osoba, gdybym teraz to tyle wiedziało, to byście tutaj widzieli dwa takie zestawy, a nie jeden. I tak, ja kupiłem ten zestaw za dwieście osiemdziesiąt złotych, więc mi się jeszcze udało przed wyjściem tego zestawu, bo zestaw w tym roku niestety wyszedł z produkcji. Bardzo niedawno w sumie. I nie ma go już też na stronie Lego. Ale co, przejdźmy do pudełka. Na okładce pudełka mamy świnkę i tutaj cały najazd na wioskę. Z tyłu mamy funkcje bawialne, czyli jak można połączyć tutaj tą wioskę, żeby ładnie wyglądała i że można dach zdejmować. I jedną z fajniejszych, takich satysfakcjonujących rzeczy, to jak klikniecie tą dźwignię, to nasz tutaj dewastator otworzy buzię. Mamy też, że można zbierać marchewki z pola, takie tam wiecie, do zabawy, albo że można handlować z wieśniakami. Zestaw posiada sześć czy pięć minifigurek i dwa składane zwierzaki. Tutaj mamy dawno logo Mojangu i logo Lego Świnka, a od tej strony mamy logo Lego Life. A więc co, przejdźmy do instrukcji. Mamy tutaj jeszcze tą ładną instrukcję bez żadnego brzydkiego renderu. No na razie zabierzmy światło, żeby nam tutaj nie przeszkadzało, jeśli tak będzie. Mamy tutaj jak y, otwierać, wiecie, woreczki, że mamy aplikację. Jak działa separator, to ciekawe. W zestawie dostajemy separator. Mamy też tutaj pokazane, mm, co będzie w poszczególnych woreczkach. Przejdźmy już tutaj sobie dalej, żeby was nie zanudzać niczym. Nie mamy naszego ulubionego niestety paska postępu, jeszcze wtedy ich nie było. Dobra, przejdźmy sobie na sam koniec instrukcji i mamy, jak można to fajnie połączyć. Dalej mamy jakieś tutaj z Lego Life'u. Okej, jakieś tutaj mamy budowlę.
I dalej mamy ocelota, creepera i... To jest y, ocelot i creeper byli w jednym zestawie i mały zombie na śwince też był w jednym zestawie. I tutaj mamy kawałek jakiegoś domku z Minecrafta. Na następnej stronie mamy pokazane inne zestawy. Ten jest recenzja na kanale. Tego niestety nie mogę nagrać recenzji, bo już jest niedostępny. Ten zestaw właśnie teraz recenzujemy. I mamy tutaj stare zestawy. Mm, jakbym któryś z, fajnie by było mieć niektóre z tych, na przykład o ten z owcą jest fajny. Ten też jest fajny, bo tutaj dostajemy Blaze'a. Ten jest fajny, bo to jest delfin, papuga i żółw. Tutaj mamy Gasta z fajniejszych rzeczy i małego piglina, pigmena, przepraszam. Ten zestaw mam, ale raczej recenzji nie będzie. Tak on się prezentuje. No tutaj mam lepsze rzeczy, tułacza i dwa miśki. To też mam, to jest był fajny baby zombie. To też bym bardzo chciał mieć, bo tutaj jest nasionko. To mam. Tu jest ten y, królik. Y, Killer Bunny, coś takiego. Ten zestaw w sumie był teraz słaby. I to było mega, bo tutaj mieliśmy silverfishe, pająki i ogólnie konstrukcja była fajna. No i spis wszystkich klocków. Naszego ulubionego robota, który mówi win i co? Przejdźmy do zestawu. Mamy już calusieńki nasz zestaw, więc co? Przejdźmy może do minifigurek. Zacznijmy dzisiaj tak trochę nietypowo od składanej figurki kota. Pokazywałem wam już ocelota, ale kota nie. Ma on bardzo fajne tutaj nadruki, takie różnokolorowe. Ma jedno oko niebieskie, drugie ma białe. Naprawdę bardzo fajnie wygląda ten kot. Fajnie jest złożony. To jest y, taka, taki kot, który ma jakby mieszaninę kolorów. Bardzo mi się on podoba. Przejdźmy do następnej figurki. Następną figurką jest tutaj świnka. Świnkę raczej każdy zna. No, każdy raczej posiada, każdy fan Lego Minecraft powinien posiadać w swojej kolekcji właśnie świnkę. No ale mamy jedną z fajniejszych figurek w tym zestawie, czyli villagera. Naszego osadnika. Tak on się prezentuje. Bardzo lubię te figurki. To jest mój drugi villager w całej mojej kolekcji. W sumie mam ich łącznie trzech. Mam z farmy pszczół i dwóch właśnie z tego zestawu. Bardzo mi się podobają nadruki tego Jezu, villagera. Dobra, mówmy, o, mów po polsku osadnika. Bardzo mi się podobają te nadruki, naprawdę są kozackie. Mamy też tutaj główkę już bez takiego zmarszczek, które były w pierwszych wersjach. No to mi się bardziej podobają. Niestety z tyłu nie ma żadnych nadruków. Z tego co pamiętam, to jest chyba rolnik, tylko bez czapki, ale tutaj nie jestem pewien. Następną figurką jest kolejny osadnik, który jest chyba kapłanem. No, chyba tak.
Prezentuje się prawie tak samo, tylko że ma inne nadruki na torsie. I tak samo z tyłu też nie ma nadruku. Kolejną figurką, jedną z fajniejszych i trochę śmieszniejszych figurek jest Kai. Poda- to podobieństwo jest dość duże. Jest to Kai z ósmego sezonu Lego Ninjago. Ten z Minecrafta oczywiście, tylko że w masce. Ja niestety maskę tego normalnego Kaja, nie z Lego Minecraft, gdzieś zgubiłem. Dzisiaj mają takie same nadruki. No dobra, przejdźmy do omówienia Kaja, więc pana zabieramy. Tak się on prezentuje. Ma on diamentowy miecz, który jest bardzo fajny. Fajne nadruki z przodu, z tą taką jakby, to powiedzieć, takim jakby symbolem i takim złotym paskiem. Też tutaj jest y, oczywiście pas ninja czarny. Z tyłu mamy ten taki znaczek Kaja i przeciągnięcie tego pasu. Jedyne, co mi tutaj w środku nie pasuje, to kolor maski Kaja. Kaj ma czerwoną maskę, a nie taką bordową. Ale wygląda całkiem spoko, bo nawet ma symbol na masce. W zestawie też dostajemy stojak na zbroję, więc ubierzmy Kaja w zbroję diamentową. Tak się prezentuje Kaj z diamentowej zbroi i przy okazji możecie zobaczyć, jak wygląda armor stand bez żadnych, czy bardziej stojak na zbroję bez żadnych tutaj, no bez zbroi po prostu. Tak się prezentuje Kaj w zbroi. Kolejną figurką jest tutaj obrońca. Tak, obrońca. Na pudełku jest napisane, że to jest złosadnik, ale to jest akurat obrońca, więc tutaj Lego popełnia błąd. Zostają, został on wyposażony w żelazną siekierkę, czyli chyba najczęstszą siekierkę w Lego Minecraft. Przynajmniej ja mam najwięcej takich siekierek. Może go trochę oświetlmy bardziej. No, od razu lepiej. Nie, niestety nie posiada, jak większość figurek z Lego Minecraft, żadnych nadruków na, to jest, na nóżkach. No dobra, Pigman akurat nadruki na nóżkach ma. W sumie tylko te starsze minifigurki miały chyba nadruki na nóżkach. Bardzo ciekawa sprawa. Mamy tutaj taką samą główkę, którą ma, ma osadnik, tylko że jest jakby szara i zdenerwowana. Czyżby to był Skalmar? Figurka też ma taką fajną kamizelkę. Mi się bardzo podobał w ogóle wygląd tych yy, obrońców. Tak prezentuje się od tyłu jeszcze. Ostatnią minifigurką na dziś jest Pillager, czyli złosadnik. Jest on wyposażony w kuszę, którą widzieliście już w poprzednim odcinku, a jak nie, to se go obejrzyjcie. Jest to odcinek y, o Netherowym Bastionie. Może zabierzmy mu tą kuszę. To on już nie ma kamizelki, ale ma za to pas. I on ma taką, jak mu to nazwa, koszulę w kratkę. Musimy zdjąć ten tutaj jakby sto... Boże, nie wiem, jak to się nazywa, sorry.
Jakby jego plecak. Nie, to nie jest plecak. Nie wiem, jak to się nazywa. Ale tak wygląda tutaj tył tej figurki. Może tak rozgaduję o tych figurkach, a tu jeszcze jest, jest konstrukcja. Też bardzo mi się podoba w sumie ten nadruk na banerze. Naprawdę super jest. Jeszcze takich cztery i może zbuduję wieżę pillagerów, ale raczej się tego nie spodziewajcie. Wszystko jest podzielone na takie cztery segmenty. A więc co, zacznijmy od początku. Mamy tutaj yy, stanowisko takie do sprzedaży z z dzwonem. Ja bym to nazwał takim centrum wioski, może coś takiego. Yy, tak się ono prezentuje. Jest to ogólnie nie na pustynnym biomie, tylko na biomie sawanny, bo można tak powiedzieć, że ta wioska nie jest wcale pustynna, bo leży na trzech różnych biomach. Ciekawie Lego Minecraft z tego wyszło. Może zabierzmy sobie ten stojak na zbroję i przyjrzyjmy się temu słupu z pochodnią. Tak się on prezentuje. Jest on bardzo prosto zbudowany. Mamy tutaj po prostu pochodnie na takim słupie. Mamy też tutaj drzewo akacjowe, które nie podoba mi się trochę szczerze. Bardziej mi się podoba to moje, co zbudowałem customowe. Ten pomarańczowego jest coś za dużo, on powinien mieć tylko od spodu. Niestety ja nie miałem takiego tile'a, więc nie mogłem w swoim drzewie dać, ale gdybym miał, to bym dał. Tyle mu tylko powiem. I też trochę od spodu te płytki zielone słabo wyglądają. No drzewo akacji tak średnio im wyszło według mnie. Ale dobra, zajmijmy się ważniejszymi rzecza- rzeczami, jaką jest nasze centrum? Można tak powiedzieć. Mamy tutaj blok żółtej glazurowanej terakoty. Naprawdę świetnie to wygląda. Mamy też tutaj dzwon. Można dzwonić, jak jest najazd, albo po prostu w nocy. Mamy też tutaj doniczkę i skrzynkę, w której znajdziemy itemy, ale zaraz wam pokażę jak. Dobrze, wysypmy to, co znalazło się w skrzynce. Mamy tutaj w sumie bardzo dużo rzeczy. Mamy tutaj łuk, rybę, dwa diamenty i dwa szmaragdy. Schowajmy lepiej do skrzynki, bo jeszcze znikną te itemy, a tego byśmy bardzo nie chcieli. Chyba sobie dokupię kilka już tych glazurowanych terakot białych, bo... Albo żół-, nie, żółte to są. Bo widziałem na Allegro chyba za cztery złote, więc sobie chyba dokupię. Ciekawe są te klocki, naprawdę, bardzo ładnie wyglądają. Dostajemy też jeszcze tutaj sianko dla koni.
Ono się na pewno mi przyda do animacji, ale animację na razie nie zobaczycie jej. Ale możliwe, że w następnych odcinkach będzie sceneria już do tej animacji kolejna, bo tutaj na razie widzicie tą. Jeszcze wiem, że nie widzieliście, widzowie, scenerii yy, jaskini dokończonej. No niestety wam już nie pokażę, bo to sceneria jest rozwalona, ale może wytnę kawałek animacji i zrobię wam takiego sneak peek shortsa. Nie wiem. Napiszcie, czy będziecie chcieli. Odwróćmy może ten zestaw tak o. Znaczy część tego zestawu. Tak się prezentuje on od tej strony i od tej strony od tyłu. Można tutaj dać wieśniaka, na nich pójdzie już ten rolnik. I możemy zrobić jakąś scenkę, że podchodzi do niego Kaj. Nie ten Kaj, tylko ten Kaj. I chce od niego coś kupić. Ale Kaj nie ma szmaragdu, więc sięga do skrzyni, ma szmaragdy i może się z nim wymieniać. No. Tutaj zabierzmy tego osadnika naszego. I jeszcze przy okazji mamy tutaj takie małe jeziorko wody. Już nawet wiem, gdzie będzie stać to, bo w sumie trzy zestawy będą na kolejnej planszy, ale to zobaczycie w swoim czasie. Może na jakichś przyszłych recenzjach, jak to będzie wyglądać ogólnie, widzowie. A więc co, przejdźmy do kolejnego segmentu. Przejdźmy do najmniejszego segmentu, czyli do farmy, która jest ogólnie trochę na pustyni, trochę na Badlandsach. Więc ciekawie, ciekawie. Mamy tutaj skrzynkę, a bardziej kompostownik, nie wiem, co to może przedstawiać, z dwoma marchewkami. Dalej mamy oczywiście farmę, na której rośnie pszenica. Marchewki raczej... Nie, tutaj są marchewki. Nie wiem, co to może być. Napiszcie w komentarzach, jak wiecie, co to może być. Tutaj yy, też nie wiem, co może rosnąć. Może to jest jeszcze niewyrośnięte zboże. Mamy też tutaj z tyłu buraki, yy, znowu to niewyrośnięte zboże i marchewki. No. Tak się to prezentuje od tej strony, od tej. Jeszcze od góry wam pokażę, że mamy tutaj te wodne klocki, tylko że niestety no nie mogłem ich doczepić, bo to na początku budowałeś obudowę, a potem to, więc przejechałem tak separatorem, żeby się doczepiły i to był błąd. Brawo, Darwinek. Przejdźmy do kolejnego segmentu. Następnym segmentem jest domek, czyli jak dla mnie najciekawszy segment, zaraz chyba po tej naszym dewastatorze. Chociaż nie, to chyba trochę lepsze jest.
Najpierw sobie obejrzyjmy z każdej ze stron, a potem dopiero Wam pokażę, co jest w środku tego domku. Mamy tutaj też nasze ulubione krzaczki z pustyni, jakie, czy może nie nasze, ale Dreama może ulubione, bo jak się rozwala, to wypadają patyki. A więc dobra, otwórzmy tutaj drzwiczki i co? Zaglądamy do środka. Ale żeby przyjrzeć się dokładnie wnętrzu, trzeba zdjąć dach. I mamy wnętrze. Mamy tutaj taką fajną liłonkową podłogę. Mamy tutaj piecyk, crafting table. Mm, tutaj też półkę z książkami i niebieskie łóżko. Jak wystarczy mi klocków widzowie, to zobaczycie drugi taki domek na mojej makiecie. Znaczy bardziej animacji. Dobrze, przejdźmy do jednej z najciekawszych rzeczy w tej budowli, a bardziej w tym zestawie, którą jest dewastator. Tak się prezentuje. Przypomina bardzo mocno byka, bo w końcu on jest takim trochę przerośniętym bykiem. Bardzo to w sumie słabo wygląda od tej strony, ale to dlatego, że tam w środku jest mechanizm i no nie dało się chyba tego lepiej wykończyć. Mamy tutaj oczywiście siodło od góry, lepiej widać. Weźmy tutaj sobie naszego złosadnika, posadźmy. I już tutaj jeździ na dewastatorze. Niestety dewastatorowi nie ruszają się nogi, co jest dla mnie minusem. Powinny mu się te nogi ruszać, żeby mógł chodzić w końcu. A więc dobra, teraz pokażę wam... A, zapomniałem jeszcze wspomnieć, że to jest um, nadruk, nie, na, nie naklejka. Zresztą w Minecrafcie nie ma naklejek. I uwaga, nacisnę dźwignię i głową do przodu idzie i może tak kąsać. Weźmy tutaj Kaja. I uwaga. Bum! Kąsa. Tak to się prezentuje od tej strony. Jest to prosty mechanizm, dosyć zrobiony na gumce. Podsumowując, zestaw nie ma większych yy, wad. Może trochę cena jest lekko za wysoka katalogowa, więc wystawiam mu ocenę dziewięć na dziesięć. Co? Widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, pa pa!